W dzisiejszym filmie zajmiemy się tematyką zabezpieczania śrub przed ich odkręcaniem. Odkręcanie może być spowodowane na przykład w wyniku drgań albo wibracji maszyny, w której zamocujemy daną śrubę. No i ja zabezpieczam, no bo teraz tak, jeżeli sobie wrzucimy taką nakrętkę, o, nakręcimy, no to ona jest luźna, tak? Nawet jeżeli mocno dociśniemy podczas wibracji, ta nakrętka potrafi się luzować, odkręcać. Jak możemy temu zaradzić? Już pokazuję. Mianowicie ja wykorzystuję do tego klej do gwintów. Tutaj akurat mam klej Manol 9926. Jest on przeznaczony do zabezpieczenia gwintów do średnicy M20. Od razu powiem, że ten klej wybrałem do tego filmu, ponieważ ja z niego korzystam już od jakiegoś czasu, jestem bardzo zadowolony. Nikt mi tego kleju nie kupił, to jest tylko i wyłącznie moja szczera opinia na ten temat. Ten film nie jest w żaden sposób sponsorowany. No i tak, takie kleje, na jakiej zasadzie one działają? Są to kleje tak zwane anaerobowe, czyli działają pod wpływem braku dostępu do tlenu. Jeżeli mamy brak dostępu do tlenu, ten klej twardnieje i zabezpiecza taką śrubę przed odkręcaniem. Istnieją różne też klasy takich klei. Są takie, które możemy zabezpieczyć i odkręcić później ręcznie. Są takie, które możemy odkręcić za pomocą na przykład klucza, albo takie, które są już praktycznie nieodkręcalne. Akurat ten klej jest dość mocny. Zaraz przetestujemy, jak on działa, ale w pierwszym momencie będziemy musieli odtłuścić sobie powierzchnię tych śrub, ponieważ tak, śruby no, do wykorzystania przy tym kleju muszą być czyste. Tak więc czyścimy sobie jedną i drugą. Od razu też powiem, że aby zaszła nam reakcja chemiczna, potrzebny jest nie tylko brak dostępu do tlenu, ponieważ tak naprawdę jeżeli nakręcimy tą nakrętkę, to powierzchnia styku to jest średnio około 15% tylko, ale też potrzebny jest katalizator. Katalizatorem w wypadku tych klei jest właśnie metal i w zależności od tego, jak duża jest zawartość żelaza w danym metalu, tym szybciej będzie zachodziła reakcja chemiczna i wiązanie. Im więcej żelaza, tym szybsze wiązanie, tak więc takie metale jak na przykład stal czarna będzie w miarę odpowiednie, będzie w miarę w porządku, a na przykład jakieś tam w postaci, nie wiem, aluminium czy miedzi będą potrzebowały już troszkę więcej czasu.
No i teraz tak. Ja sobie dam tutaj kropelkę. Nie potrzeba tego naprawdę dużo. Damy sobie, o, troszkę. On ma taką konsystencję żelu. I nakręcamy nakrętkę. Ważne jest to, żeby nakrętkę nakręcić tak, żeby ten klej wszedł nam do środka, żeby on po prostu jakby przeszedł przez całą nakrętkę. Nie złapał tylko tu z tej strony, ale żeby przeszedł dalej. Dobrze. I od razu wykorzystamy też drugą śrubę. Nałożymy tutaj, bo zrobimy sobie jeszcze próbę. Na jednej z nich spróbujemy, jedną z nich spróbujemy odkręcić mechanicznie, a na drugiej pokażę sposób, w którym możemy odkręcić taką śrubę, tak jakby zerwać te wszystkie wiązania i spowodować, że klej straci swoje właściwości, przestanie wiązać, będziemy mogli taką śrubę wtedy odkręcić. Materiał mamy gotowy. Ja to zostawiam na 24 godziny i zobaczymy, co dalej. Tak więc ja się w tym momencie żegnam. Dla Was jest to chwila, dla mnie będzie to dzień następny. 24 godziny już minęły. Klej związał. Tak więc teraz zrobimy próbę. No i tak, ja teraz spróbuję odkręcić to ręcznie, ale praktycznie nie ma szansy, żeby tą nakrętkę odkręcić. Ona się tutaj ładnie, ładnie wkleiła i co ważne też uszczelniła w tym miejscu. No to spróbujemy teraz użyć do tego klucza. Zakładamy klucz i no, coś mi nie idzie. O, teraz. No. Tak jak widać, obraca się z tej strony łepek. Złapiemy sobie w ten sposób. Złapiemy sobie w ten sposób i spróbujemy to odkręcić. No i chyba nie dam rady. Chyba nie dam rady. Zaraz spróbujemy jeszcze tak. Nie, tak nie jestem w stanie. Przeniesiemy się na imadło i zobaczymy, czy tam się uda. Wrzucamy sobie śrubę w imadło. Mocujemy dość mocno, no i sprawdzamy. Zobaczymy, No, tu też trzeba użyć dość dużo siły. O, i śruba nam się obraca w imadle, a się nie odkręca. Tak jak widać, obraca się łepek, a to zostaje. No to teraz sprawdzimy sobie, czy jesteśmy w stanie w jaki sposób odkręcić teraz tą śrubę. Te kleje mają to do siebie, że po podgrzaniu, jeżeli podgrzejemy śrubę i nakrętkę do wysokiej temperatury, to wiązanie powinno puścić i powinniśmy być w stanie odkręcić śrubę. Dobrze. I spróbujemy teraz. Teraz widać, aż nam się zmienił kolor, tak więc powinno być ok. No. I nakrętka, można powiedzieć, schodzi sama. Nie wiem, czy będę w stanie to pokazać. O. Praktycznie bez użycia żadnej siły. Wszystkie wiązania puściły i wszystko ładnie się odkręca. Tak jak widać, po rozgrzaniu klej stracił swoje właściwości i w tym momencie nakrętka przechodzi nam luźno przez cały gwint. No i co? Założenie tego filmu było takie, że tą śrubę odkręcę w sposób mechaniczny, a dopiero do tej drugiej, którą skleiłem, wykorzystam, podgrzeję ją, żeby odkręcić, no ale tak jak widzieliście, tej nie udało mi się ruszyć w sposób mechaniczny, tak więc na tej pierwszej pokazałem już to, co miałem pokazać na tej, czyli co się stanie pod wpływem temperatury. No i co, podsumowując, uważam, że taki klej naprawdę fajna sprawa. Może nie należą one do najtańszych, bo taka mała buteleczka to jest od kilkudziesięciu, no ta nawet nie pamiętam ile kosztowała, ale są też mniejsze. Kosztuje od kilkudziesięciu do nawet kilkuset złotych, ale są bardzo wydajne i starczają naprawdę na bardzo długi czas. Tak więc jeżeli ktoś uzna, że ten film mu się przydał, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawi subskrypcję, łapkę w górę i napisze komentarz. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!